Jako starsi, policja, służby, no, podchodzimy do bezpieczeństwa w sposób profesjonalny, ale no, myślimy w kategoriach osób starszych. Natomiast chcielibyśmy poprzez tę debatę zobaczyć, co odczuwa młodzież, co dla nas stanowi, że jakąś formę niebezpieczeństwa, być może dla nich nie jest to to, o czym my myślimy. Dlatego myślimy, że w tej debacie poprzez wypowiedzi, kiedy nastąpi podsumowanie, to zorientujemy się, czy rzeczywiście to, co my myślimy, oni tak samo myślą i taki jest między innymi cel tego spotkania. To młodzież będzie właśnie na tym spotkaniu mówiła o tym, kiedy się czują bezpiecznie, a ewentualnie właśnie co ich niepokoi. Zresztą z tych wypowiedzi już wstępnych widać.
Przyjmiecie sugestie młodzieży i poprawicie bezpieczeństwo w tych miejscach, które one wskażą?
Znaczy ja myślę tak, że między innymi tutaj służby są, jest komendant powiatowy policji, trochę tak z rezerwą i z obawami, czy nam tutaj czymś nas młodzież nie zaskoczy, tak myślimy. Ale cel jest właśnie między innymi po to, żeby dotrzeć i usłyszeć, czego tak naprawdę młodzież się obawia, co chciałaby poprawić, może zmienić i na pewno z tego będziemy chcieli, żeby służby skorzystały.
To spotkanie dzisiaj ma na celu jakby takie przekazanie przez młodzież nam, starszym, policji, instytucjom pozarządowym zagrożeń, jakie występują dla najmłodszych. Z wiktymologii wygląda, że właśnie młodzież, dzieci są najczęściej ofiarą różnego rodzaju przestępstw. Stąd dzisiaj właśnie to spotkanie, żebyśmy potrafili zdiagnozować te niebezpieczeństwa.
Czy podejmujecie jakieś inne kroki, by do tej młodzieży dotrzeć?
Ja myślę, że taka debata, te programy prewencyjne, które są odpowiedzią na zagrożenia, to jest właśnie właściwy krok ku temu, żeby te niebezpieczeństwa zminimalizować, żeby poprawić stan bezpieczeństwa na terenie powiatu dzierżoniowskiego.
Czy młodzież utrudnia działanie Straży Pożarnej i powoduje jakieś zagrożenia w naszym powiecie?
W naszym powiecie uważam, że młodzież pomaga Straży Pożarnej, bo wszystkie programy, które były wdrażane do tej pory, jeżeli chodzi o pomoc medyczną, są kierowane przede wszystkim do młodzieży. Ja mam zdanie takie, że młodzież pomaga raczej niż utrudnia.
Utrzymujecie kontakt z młodzieżą jako Straż Pożarna?
Jako Straż Pożarna tak, większość młodzieży działa w ochotniczych strażach pożarnych, w ich szeregach.
Czy młodzież jest świadoma zagrożeń, które czyhają na nich?
Ja myślę, że młodzież jest bardziej świadoma niż niektórzy dorośli tych wszystkich zagrożeń, które na nie czyhają.